A, e, ja jestem Michał. Właśnie wyszedłem z egzaminu państwowego i zdałem za pierwszym razem. E, uczyłem się w szkole jazdy Kursant i bardzo polecam.
Super. Wiem, że miałeś w sumie na swoim kursie, na swojej drodze w realizacji kursu kategorii B, miałeś instruktorki, akurat trzy dziewczyny, tak się złożyło, prawda?
Tak.
Które z sobą współpracowały, akurat tak od końca patrząc, to była pani Edyta, która z sobą tylko jazdy przypominające, bo jak wspomnieliśmy wcześniej, oczekiwałeś dosyć długo na egzamin.
Bardzo długo, miesiąc prawie.
No długi, bardzo długi termin i nie wyobrażam sobie, żeby podejść do egzaminu państwowego no bez przypomnienia, tak? Jak ty to odbierasz?
No, szczerze mówiąc, no to po prostu chodziłem po skrzyżowaniach i patrzyłem, jak wygląda ruch i po prostu zapamiętałem sobie, bo jestem bardziej wzrokowcem.
Aha, czyli jeszcze dodatkowo taką y, pracę domową odrobiłeś.
Tak.
<laughs> No fajnie, powiem szczerze, że niektórzy mają takie pomysły i poruszają się rowerem po tych trasach, tak?
No, też na rowerze jeździłem, bo głównie pracuję jeżdżąc na rowerze, <laughs> więc znam skrzyżowania.
Aha. A, to też, też łatwiej ci było, rozumiem, przez to, tak? No dobrze.
O wiele.
No to dobrze, super. E, czy ten egzamin był dla ciebie trudny?
Nie, bardzo miły egzaminator był. Na początku wydawał się trochę nerwowy, ale później jak wsiadł do kółka, za, Boże, do pojazdu, to już było naprawdę bardzo luźno.
Mhm i...
Pochwalił mnie wielokrotnie, bo miałem raz sytuację na Brochowie, gdzie pojazd w strefie był mocno rozpędzony, a po prostu przejeżdżał, ja podjechałem, zatrzymałem się, przypomniałem sobie, że to jest skrzyżowanie równorzędne. Boże, od razu ruszyłem. A egzaminator właśnie powiedział, że bardzo dobrze pan zrobił, bo ja, ja sam nawet nie wiedziałem, czy on się zatrzyma, czy nie. Więc no.
Aha, super. Czyli asekuracyjnie postąpiłeś, tak? Fajnie, no oczywiście ci gratuluję. Mm, jakieś inne rzeczy jeszcze tam trafiłeś, coś trudnego, takiego, co cię zaskoczyło troszeczkę na egzaminie?
No, parkowanie równoległe. Nie, my tylko tak teoretycznie byliśmy tu, przejeżdżaliśmy przez y, Ziembickiego, pojechaliśmy na Brochów i wróciliśmy od razu, więc egzamin trwał może dwadzieścia pięć minut.
Równoległy ten. Aha, czyli egzaminator zobaczył, że radzisz sobie super, więc nie przedłużał.
Do trzydziestu.
Fajnie, no co, gratuluję jeszcze raz, życzę gumowych drzew, spróbujmy zbliżenie zrobimy na, na tę informację, że, że jest oczywiście pozytywny. Tutaj nie mamy żadnych uwag, jak widzę. Także super, Michał, gratuluję Ci oczywiście. E, wspominam, że jesteś naszym ambasadorem <laughs> od tej pory. Cieszę się naprawdę, jak oczywiście zapraszam, jak będziesz zdecydowany na jakieś inne kursy, e, dostaniesz od nas rabat, e, jak sobie tam jakiś kurs wymyślisz, wybierzesz w przyszłości. Także jeszcze raz gratulacje i...
Dziękuję.
Aha, nie wspomnieliśmy, że oprócz Edyty była jeszcze pani Magda i pani Basia, prawda?
I pani Barbara, tak.
No właśnie, bo to by było nie, nie w porządku w stosunku do nich. Także dziękuję jeszcze raz i wszystkiego dobrego.
Wzajemnie dziękuję.